Więc cześć, witam Was w kolejnym odcinku z hodowli kur. I jak widzicie, jest poranek, przyszedłem tutaj wypuścić kurki oraz dać im, jak tam widzę, muszę pszeniczkę, bo zjadły. Woda jeszcze jest, także im do, do później, do później wystarczy, później im naleję. Już jakaś kurka przy gnieździe się kręci, ale to ona tak od dłuższego czasu. Lecz na razie jajek nam nie znosi. I jak? Wyspała się czy nie? Nie za bardzo? Nie no, wydaje mi się, że, że wyspałyście się. Ale wczoraj jeszcze na jakieś spacery około osiemnastej sobie kilka kurek wyszło. O, tutaj im otworzymy. Niech sobie wyjdą. Lekki przymrozek chyba był, minus jeden. Także ziemia jest, ziemia jest trochę zmarznięta, więc nie ma za dużego błota na dworze. Tutaj, jak widzicie, ostatnio było sprzątane, ponieważ dzisiaj, jak nagrywam ten, ten odcinek, to mamy już wtorek, a ja sprzątałem w piątek. Lecz właśnie kiedy, kiedy sprzątałem, to tam nagrałem kilka, kilka minut materiału, który właśnie teraz zobaczycie. Jak widzicie, w kurniku mamy wysprzątane, słomę w gniazdach wymieniłem, tutaj dezynfekcja poszła oraz trociny. Także możemy wpuścić lokatorów. Niech sobie wejdą tutaj do, do świeżo wysprzątanego pomieszczenia. Ale jak zwykle, jak, o, kogut, coś, coś będzie. Bo po sprzątaniu one niechętnie tutaj chcą wchodzić. Boją się tej jasnej posadzki, podłogi. Nie wiedzą, co się dzieje. Zaraz może zobaczycie. Przeważnie wskakują tutaj na tę grzędę i dopiero później po rozpoznaniu terenu schodzą na dół. Ale siedziały przy drzwiczkach i co? No? Co? Nie było tak źle. Jedna przełamała lody, to co reszta też powinna wejść. Bezproblemowo, no. Jeszcze widziałem, że jedna kurka przed sprzątaniem w gnieździe siedziała, ale jak wszystkie wyszły, to i ona wyszła. Może jeszcze jedno jajko nam zniesie?
A, chyba, chyba się boją trochę mnie z kamerą. Ale zaraz tutaj pewnie wejdą. No oczywiście zabrałem jeszcze karmidło i poidło do wymycia. Także nie mają nic, ale do korytka im mogę coś sypnąć, także zaraz tutaj na pewno przyjdą i... I co? I się zadomowią, nie? W świeżo wysprzątanym kurniku. Takie porządki noworoczne, nie? Na koniec pasowało wam dobrze wysprzątać. Hmm? Co, koguciku, już zazdrosny jesteś? Dobra, dzięki. Minęło już trochę czasu. Mamy godzinę około dwudziestą pierwszą. Chciałem tutaj przeczekać ten czas, żeby kurki weszły wszystkie do środka, usiadły na grzędach, żeby już się uspokoiły, nie chodziły tak bardzo, żebym mógł je pokazać i coś o nich powiedzieć. A, kogutek coś się zestresował. Yy, więc obecnie w kurniku znajduje się dwadzieścia sześć ptaków. Jak widzicie, kogut miniora, kogut sebrytki i zastanawiam się, czy ten, który tutaj właśnie ode mnie się odwraca z czubkiem, to również jest kogut, możecie napisać, bo jeśli to byłby kogut, to mielibyśmy trzy koguty, a zatem dwadzieścia trzy kury. Lecz jak wiecie, kilka kur jest z tegorocznych lęgów, jeszcze się nie niosą. Takich nioso-, nio-, niosek tutaj jest czternaście i dokupiłem sobie, jak widzicie, jest jedna tutaj lawendowa oraz druga lawendowa siedzi w grzędzie. Była zakupiona ta na targu w Opatowie, a ta, którą widzieliście przed chwilą w hodowli u Maxa, w której byłem niedawno. Więc obecnie jest chyba szesnaście niosek. O nieśności to powiem jutro już. Omówię te kwestie, ile było jajek, ile w ostatnim czasie, jak to wygląda. Na razie chciałem pokazać, jak się kurki prezentują. Niektóre nawet dobrze, niektóre z nich dość bardzo mają wydziubane piórka. Są tutaj na przykład tak jak te dwie. Ta jedna to nie wiem, bo ostatnio zauważyłem, że tak no ledwo stoi na nogach, więc dużej, długiej przyszłości jej nie wróżę, ale zobaczymy. Może się uda. Jednak dość ciekawą kwestią jest tutaj ta kurka, którą właśnie widzicie. Ona się bardzo mocno ostatnio wypierzyła. Z tego co widzę, to piórka już zaczynają jej odrastać. Ale jest to właśnie ta nasza nioska, która znosi zielone jajka. Z opierzonymi łapkami, jak widzicie, dużo piór straciła, ale powoli odbudowuje swoją okrywę. Kogucik już tam skoczył na, na wyższy stopień.
Umyłem tutaj poidło, karmidła nie myłem, bo ono jest w sumie tylko trochę okurzone. No ale to i tak zaraz się będzie kurzyło z tej, z tej ściółki. Tutaj sucha dezynfekcja, trociny oraz ze zboża. Co ty tutaj? Zszedłeś na dół? Ja zaraz gaszę światło i idę stąd. Więc na razie to by było na tyle. Kolejne informacje przekażę wam w następnej części filmu. Jeszcze z tego co zauważyłem, to oczywiście te czarne nioski Rossa to są bardzo agresywne w stosunku co do wszystkich kur. No ale jak widzicie, tą lawendową cały czas atakuje, a ona tu już jest chyba drugi tydzień u nas. Także nie powinna tego robić, już powinna się zaklimatyzować, ale coś, coś tym czarnym przeszkadza. Ale zauważyłem, że wydziobują też sobie nawzajem pióra i taka ciekawostka, że tej lawendowej wydziobały piórka i nawet ta lawendowa sama sobie je zjadła. Także nie wiem, dostają kredę pastewną, nie chcą jej jeść, ale najwidoczniej coś, coś im brakuje. Oczywiście również mm, nie uda się pokazać, ale może pokażę to na przykładzie miniorka, że pióra na, na ogonie są, spójrzcie, takie postrzępione, yy, powyrywane niektóre, ponieważ kurki atakują. Jak kogucik stoi tam tyłem do nich, to, to właśnie łapią za te pióra na ogonie, dlatego są takie postrzępione. No agresywne są. Dostają ten, ten środek, który kiedyś zakupiłem na stronie skrzydlate kropka p l na kanibalizm, ale to chyba nie działa na, na tę agresję, które w stosunku co do siebie, co do siebie prezentują. Więc co, no na razie ja wam dziękuję. Za moment będzie pewnie kolejna część, ale ja to nagram już kolejnego dnia. Co jest, zimno? Czy nic nie ma do zjedzenia na dworze, że się wracacie? Jak widzieliście, było tutaj wszystko ładnie wysprzątane. No nadal jeszcze jest, nie? Ale już trochę tutaj te trociny przemieszały z odchodami, z błotem, które naniosły. Również tam nad gniazdami zrezygnowałem z, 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 z folii, jaką tam miałem. Czarną folię tutaj miałem przybitą, lecz ją oderwałem całkowicie i, i jest po prostu goła deska, na którą lecą odchody i tak czy tak to wszystko będę zgarnywał stąd. Więc myślę, że, że będzie bezproblemowo. Jak widzieliście, w kurniku jest dwadzieścia sześć ptaków, około trzy koguty, bo dokładnie nie wiem co do tego jednego, o którym wam mówiłem. Również sobie wymyłem poidło. Karmidła nie myłem, bo ono jest tylko okurzone, a ze zboża dalej się będzie kurzyło, czy, czy tutaj z tej podłogi. Także tego nie robiłem. Możemy wyjść, weźmiemy kurkom zaraz, yy, damy pszeniczkę. Oraz jeszcze tutaj mam trochę ziemniaków w wiaderku.
O, więc te ziemniaki również im damy. I co? Jak widzicie, jajeczka i tutaj również są. To jest niepełne, ale tutaj mam jeszcze trzy, także tu by nam brakowało trzech, więc dość sporo się udało zbierać. A to z racji tego, że przejdźmy do naszych notatek. W ostatnim czasie spójrzcie, jak to wyglądało. Ostatni tydzień. W niedzielę mieliśmy osiem, w sobotę trzy, wcześniej siedem, sześć, pięć, sześć, sześć, trzy, siedem, dwa. Ten poprzedni tydzień bardzo dobrze wyglądał. Ten wcześniejszy już tak różnie, widzicie, dwa, trzy, pięć, siedem, sześć, jeden. Tak różnie. Ten poprzedni był zdecydowanie najlepszy. I to właśnie wtedy udało się uzbierać taką dość pokaźną ilość jajek, no ale wiecie, zaraz będzie przygotowywanie potraw na stół wigilijny i, i nie tylko, więc, więc jajeczka się na pewno przydadzą. Nieśność wyglądała bardzo dobrze. Wydaje mi się, że dużo dało również to, że sporo kogutów zostało, zostało z hodowli wywiezionych, bo wcześniej jak, jak to obserwowałem, na przykładzie chociażby ziemniaków, nasypałem tutaj ziemniaki do korytka, no i w momencie było kilka kogutów, które te ziemniaki wyjadały, a pozostałe kurki, szczególnie te nioski, były odpychane. No a chcielibyśmy, żeby one właśnie dużo zjadły, żeby nam znosiły jajka. Więc teraz mamy to zapewnione i one sobie na spokojnie tutaj przy korytku zajadają i bezproblemowo nikt ich nie odgania, jedynie inne kurki, no ale inne kurki też nam będą nosiły jajka. No poczekajcie, poczekajcie. Albo nie, zrobimy inaczej. Po prostu, po prostu wezmę i wysypię z tego wiaderka. O. To już takie chyba z soboty te ziemniaki mam. No ale zjedzą jeszcze. Niedużo ich zostało, właśnie chciałem zostawić chociaż szufelkę na, na nagranie, żeby wam pokazać. No a nagranie się przeciągnęło aż do dzisiaj, ale zjedzą sobie i myślę, że jeszcze kilka jajek dzisiaj mi dadzą. Czyż nie? Co powiecie? Dacie coś od siebie, czy, czy nie za bardzo? Jak widzicie, przygotowałem kurkom tutaj dwie kolby kukurydzy. Wyksyłem przed chwilą, jak sobie zajadają. Już niedużo zostało, no bo na bieżąco wszystko wyjadały. Później im jeszcze takie dwie przygotuję. I tak co, co dwa, trzy dni dostają. Oczywiście nie codziennie, no bo wiecie, ziarno trzeba, trzeba pozyskać z tej kolby, także chwilę trzeba przy tym stanąć. Sobie zjedzą, zawsze tam mm, Lepiej się będą niosły. A widzę, że, że kogucik pokrył yy, nową kurkę z tego roku. Także może się będzie w końcu niosła. Dobrze by było. O, z tego co widzimy, Max, jeśli oglądasz odcineczek, no to popatrz, kurka od ciebie zniosła mi jajeczko, także dzięki, dzięki. I kolejne też już siedzą, także może coś jeszcze się pojawi. Jak widzicie, w tym momencie tak czy tak, większość, prawie wszystkie kurki siedzą w kurniku, bo w sumie na dworze nie ma nic tam dla nich ciekawego, chłodno jest. No a tutaj trochę spokojniej to sobie siedzą. Na temat hodowli kur chyba większość informacji została przekazana. Kurniczek wysprzątany na święta, także teraz dopiero gdzieś końcem stycznia myślę, coś tutaj będzie robione, może początkiem lutego jakieś sprzątanie. Ale weźmiemy sobie to jajko od razu, żeby inne kurki go nie pobrudziły. One czasami tak lubią <clears throat> swoimi łapkami pobrudzić pozostałe jajeczka. No a jak jest możliwość, to wezmę, żeby były czyste. I co? Bez zbędnego gadania, ja wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Do zobaczenia, cześć!